I dawaj. Znowu patrzysz, znowu patrzysz. Nie patrz. I zasuwaj, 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 zasuwaj.
Gdzie się tam
I wyżej ręce, wyżej ręce. Paweł, straszny nawyk, wiesz?
Gdzie on się go nauczył? Na pewno nie u mnie.
Samoukiem.
To kto leci teraz? Sławek tutaj za Sławkiem, tak? E, e, poleciał, tak, za Sławkiem masz Ryśka e, i masz Pawła. Paweł, daj sobie już w lewo. Słuchajcie, to teraz wieje od drugiej strony niż do tej pory, niż przez cały dzień. Wieje od zachodu.
To od zamku mamy lądować.
Lądujemy jak zawsze?
Od wiatru.
Dar, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No dobrze, no to już wiem, ale teraz od której strony od zamku?
Bardzo dobrze.
<laughs>
Nie wiem, jak będzie wiało, jak będziesz lądował, bo to będzie za godzinę, za pół godziny. Nie wiem, czy będzie wiało.
Od zachodu.
Zachodu, tu koleżanka ma najnowsze informacje, także...
No wieje od tamtej strony.
Gdzie jest słońce?
Tam.
A co tam jest?
A ja wiem, słońce.
No zachód.
A tam jest słońce.
No mówię, że będziemy od zamku lądować. No co wy się kłócicie ze mną?
Tak.
Zachód od zamku. Jak wschód, to od...
To stąd.
Tam.
No to stąd.
Lądowanie.
Jeżeli mi...
Lądowanie. W tę stronę.
No, od zamku.
No dobrze.
Od zamku.
Zapamiętaj.
Od zamku.
Ale patrz na dół na wiatrometr.
Ale od zamku.
Radio?
Okej, Emil, dawaj.